Dzień dobry w kolejnym vlogu. Witam się dzisiaj z Wami kawałem mięcha i z muchą, która przeleciała w tle. Takie właśnie piękne golonki kupiłam. To już nie wiem, czy chyba hol był pierwszy, sama nie wiem, poczekajcie. Dobra, w każdym bądź razie dzisiaj na obiad dla chłopaków robię golonki w takich właśnie soczystych żeberkach, bo nie było, były tylko jeszcze karkówka, ale mówię, to jakoś mi bardziej pasowało, więc takie, taki obiad zrobię. Paweł będzie to zapiekał, piekł w piekarniku. W piekarniku, e, Boże, jakim piekarniku? No tym takim węglowym, co ma piekarnik na drzewo węgiel, to drzewem tam pali i tam będzie piekł w piekarniku właśnie te golonki i kartofle z kociołka. Obrał kociołek, napali ognisko i kartofle się w kociołku będą robić. I takie golony. Dzisiaj piątek, niech chłopaki pojedzą, nie wiem czy jutro będą w sobotę czy nie, ale taki dzisiaj obiad wymyśliłam dla nich. No dobra, to ja się biorę tutaj za gotowanie, a Was zapraszam na kolejnego vloga. Jestem już w domu po południu, czternasta godzina. I słuchajcie, ogarniam ten Saigon, bo to, co się tutaj dzieje, to jest po prostu no. I bałagan. Ogarniam to wszystko. Obiad robi Paweł dzisiaj. Tak jak Wam pokazywałam, robi ten. Te... No pieczę w tej kuchni tam na dworzu, ale tam ta kuchnia tam stoi, to nie będę latać, nagrywać. Chyba że mi się uda, zobaczymy. No, widzicie, szafkę otwieram, wszystko mi z szafek leci. Jest po prostu... Ja mam taki bałagan w szafkach, że muszę po prostu też to posprzątać. Pieczę tam te... Co on tam piecze? No przecież y, oczywiście, że te golonki, a kartofle obrał i y, będzie gotował je w kociołku. A ja się wzięłam za sprzątanie. Zrobię do tego mizerię tylko i, i wystarczy. Y, pojechałam, odebrałam Laurę i, y, i wróciłam bez Laury, bo ona pojechała do koleżanki. Tam się spotkały się pod szkołą. Ją tam zaprosili i pojechała. E, no.
Bo to tak wiecie, ostatnio była u nas i tak na, na zmianę chodzą do siebie. Więc teraz pojechała Laura tam do niej. A ja mam tutaj chwilę, żeby poogarniać. Paweł po nią pojedzie już o szóstej wieczorem. O, i tylko pranie, ściery, miski. Nie wiem, czy to tylko ja mam taki bałagan w domu. Ja się nie potrafię pozbierać. Ja muszę jeszcze dzisiaj poodkurzać, umyć podłogi, strzepać tutaj koce, ten stół sprzątać, bo stół, w ogóle dostałam kwiatka, stół ten tutaj w jadalni, to ja mam wszystko na tym stole, aż wstyd pokazać. Dostałam kwiatka właśnie od tej koleżanki, tak, chodzę w piżamie. Mam bluzkę tą, a tu mam spodnie od piżamy. Krótkie, bo miałam je pod ręką na suszarce, a jest tak ciepło się zrobiło, w ogóle nie wiem ile jest stopni. Znowu spadł termometr. Słońce świeci, piękne niebo, jest ciepluteńko. A nie chciało mi się iść, a chodziłam w tych dżinsach, wiecie, bo to do wyjścia, a nie chciało mi się iść na górę, szukać tych jakichś spodenek krótkich. Wzięłam te od piżamy i latam w spodenkach od piżamy. Dostałam jukę taką domową od koleżanki. Muszę sobie ją wysadzić w ziemię, bo ma takie, patrzcie, już ładne, widzicie, korzenie. To sobie wsadzę ją właśnie w ziemię. Tylko muszę sobie przynieść ziemię. Nie wiem, kiedy ja to zrobię, czy ja to dzisiaj zrobię. Przydałoby się to dzisiaj ogarnąć. E, jutro jest weekend i naprawdę jutro bym chciała iść w ogródek. Słuchajcie, ja mam tak zaniedbany ogródek, warzywniak, e, tu wszystko, trawę musimy skosić. Ja nie mam kiedy tego w tygodniu zrobić. Chciałabym to zrobić jutro. E, I co jeszcze? Jeszcze to, że zdecydowałam się, że zrobię e, e, taką, no nie wiem jak to powiedzieć, ala stajenkę dla y, kóz i dla tego konia, bo teraz mają taką wiatkę. Noce już są zimne. Ja mogła, miałam ich tam do tego murowanego wprowadzać, ale tam znowu te kury są. Wtedy nie wiedzieliśmy, że będziemy mieli te kury. E, I nie wiem, czy, nie, czy w sumie tam nie będzie też za mało miejsca, ale, ale żeby iść tam, to ja bym musiała iść z nimi przez ten mój ogródek. I powiem wam, że ja z okna nie będę ich widzieć, co i tam w środku robią. A tutaj, jak zrobiłabym na tym samym miejscu, co teraz jest ten zadaszenie, mam z czego zrobić, bo mam takie fajne panele, jakby ogrodzenie takie drewniane i mam mniej roboty, a w drzewie będą miały cieplej, no bo konie to wiadomo, zimno jeszcze ten, ale kozy w drzewie miałyby fajnie ciepło.
Jeszcze to czymś tam obić i w ogóle byłoby super. I tutaj z, ok z okna ja bym ich widziała. Po pierwsze, po drugie mogłyby sobie wyjść, wejść na taki wybieg. A tam jak ich zamknę, to stamtąd już na dwór jakby nie wyjdą, bo tam jest mój ogródek. Jakby mi się te kozy tam dorwały do tych kwiatów, do tych warzyw, do tego wszystkiego, to po prostu chyba bym się popłakała. I mówię do Pawła, że to by trzeba było wszystko zdjąć, to co ja robiłam, co jak wzięłam tego konia, takie ala tymczasowe zadaszenie. No bo wizja była inna, ale mi się zmieniło oczywiście jak zawsze. I mówię, to byśmy rozebrali i z tych ogrodzeń postawili takie drewniane, z daszkiem fajne, takie wiecie, eleganckie. Podłogę wiem, już też mam pomysł, z czego zrobić, żeby nie robić betonu wylewek żadnych. I powiem Wam, że to jest super pomysł. I ja bym chciała to zrobić w jeden dzień, czyli iść rano, nawet i w niedzielę. Bo jutro, jeżeli przyjdą robić nam dach w sobotę, to Paweł w niczym nie pomoże, bo musi tam po, po, pomaga im, żeby było szybciej po prostu. Eee, I no bo jednak tam jest trochę metrów do zrobienia. No ja bym chciała to, wiecie, nawet mówię w niedzielę wszystko rano zdjąć, bo to tak naprawdę są gotowe takie elementy, później Wam pokażę i jak nie zapomnę, i można by było fajnie im to zrobić i szybko by się to zrobiło. No, to jest dobry bardzo pomysł. A jak nie, to będę musiała stanąć i zrobić to sama. Albo w niedzielę może i Paweł pomoże, bo to musi mi to i tak przynieść, postawić, bo to jest mega ciężkie. Ja nawet nie dam rady tego ulżyć, więc on i tak będzie musiał pomóc mi i tak. Dobra, koniec gadania, koniec pitolenia, biorę się do roboty, bo jest piętnaście po drugiej, zaraz pójdę po konia, go przyprowadzę, bo on jak stoi tam na polu i daję mu wodę od teściowej, ona ma miejską, tylko my miejskiej tu nie mamy, ona ma miejską, bo stamtąd ciągnie, cio-, jest przyciągnięta, to już ładnych parę lat temu, a my stąd nie mamy tutaj wody miejskiej, żeby do nas dociągnąć, a od nich tam, stamtąd ciągnąć do nas, to była kosmos, kos, finansowy kosmos, w ogóle się nie opłacało, dlatego my wykopaliśmy swoją studnię i mamy swoją wodę. Tam jest w środku pompa na trzydzieści chyba ileś metrów, pompa jest wsadzona w taką rurę, taki jest maszyna, jakiś tam silnik w studni tam, co pompuje nam wodę po prostu. I mamy jakby swoją wodę, prawda? Czyli my za wodę jakby nie płacimy, no, ani tylko za prąd tej wody, co ją się wyciągnie. Nie mamy liczników i tak dalej.
Co ta pompa wyciągnie. W każdym bądź razie zauważyłam, że ten koń właśnie nie chce tam tej wody pić. Jak mu dam kubeł z wodą, to on o, po, spróbuje i zaraz wyleje kopytem tą, tą wodę, albo stoi tak jak naleje, tak stoi. Ile by nie stał, to widzę, że nie ubywa w ogóle tej wody. Kozy zresztą to samo zauważyłam. A i jak ich, dlatego chodzę dwa razy dziennie. Rano ich tam zaprowadzam, potem przyprowadzam, potem jeszcze wyprowadzam. I bo jak z nimi tutaj przyjdę, to jak się ten koń dorwie do wody, to on cały kubeł potrafi tej wody wypić. A stąd nieść kubeł wody tam, to ja podziękuję, bo to jest jednak trochę kawał, no jest jakiś mały, no jest kawałek. E, <clears throat> dlatego latam z koniem chodzę, prawda? No. E, ale to już się przemęczę, bo mówię, tu łąkę sobie zrobimy na polu i będę miała ich za płotem, więc będzie elegancko i super. Dobra, koniec mojego gadania, e, bo plotę, plotę, a robota mi stoi w miejscu. E, siedzę sobie już. Popodlewałam warzywa, nie wiem, czy wam mówiłam, czy nie. Gdzieś mówiłam, ale gdzie ja to mówiłam, to nie wiem. I do kogo. W każdym bądź razie podlałam sobie warzywniak. Paweł pojechał po Laurę, bo jest u koleżanki. Też nie wiem, czy mówiłam. Nie wiem. No. W każdym bądź razie popodlewałam. Jutro obiadu, słuchajcie, nie gotuję. U mnie jutro jest sobota, bo dzisiaj jest piątek. Dzisiaj nagrałam dwa vlogi. Dzisiaj nagrałam trzy vlogi. Trzy vlogi nagrałam. E, haul zakupowy z Biedronki, haul zakupowy z Lumpa, no i tego vloga. No. E, no i tak. I jutro nie gotuję obiadu, bo mam jeszcze trochę, zostało mięska z... A ja nie pokazywałam wam nawet tego obiadu chyba. No nie. Z tej golonki, co, co piekliśmy. Nie, nie pokazywałam. To tak szybko wszystko wbiegło u mnie, że, że nie pokazałam. W każdym bądź razie. E, zostało mi mięsa z golonki jeszcze. E, jeszcze mam zupę, którą wczoraj gotowałam, bo dzisiaj zrobiłam co innego, bo Paweł tą golonkę wymyślił. I jutro jest sobota, też przychodzą robić, ale ja jutro obiadu nie gotuję. Ja już powiedziałam do Pawła, e, nie gotuję jutro obiadu, musimy wyjeść to, co mamy, bo tak być nie może. I jutro w, sobo- w sobotę wyjadamy wszystkie resztki. E, wszyscy wyjadają <laughs> resztki. No. E, I tyle. I siedzę, jest już po osiemnastej. E, I przyszedł do mnie kłębuszek. Jest po osiemnastej i jest tak zimno na dworzu, że sobie nawet nie zdajecie sprawy. Znaczy pewnie sobie zdajecie sprawę, jak jest, jak jest zimno. E, no, pokażę Wam oczko, bo dawno oczka nie było widać. Oczko przez te upały trochę się woda zrobiła.
I nie wiem, czy ją zostawię, ale czy ją na wiosnę wymieniać, czy kupić jakiś preparat, czy ona się oczyści. Bo nie ukrywając, kiedyś jak mnie nie było, to coś tutaj się działo. Psy latały, co i Bruno tutaj, w ogóle mi tutaj Bruno wpadł. I kwiatki były przewrócone i trochę tej ziemi się przewróciło, wy, wylało, wysypało. No i tak ta woda się zrobiła taka. Hmm. Nie wiem, czy oni się tu gonili, czy co. Czy któreś wpadło do oczka, bo byli brudni, mieli łapy takie mokre, jak ja akurat przyjechałam. E, takie wiecie, widać, że umoczone i tak jakby w piachu potem wytarzane, więc ja nie wiem, co tu się kiedyś działo. Był, był jakiś czas temu, no już jeszcze wakacje były, koniec wakacji. Czy oni się tu bawili, ktoś wpadł, któryś pies wpadł do oczka, czy <laughs> chciał się napić wody, czy jak. Słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, nie wnikam. E, doszłam do wniosku, że wolę nie wiedzieć, co się tutaj działo. E, no, no i tyle. Mm, I dałam rybkom już trochę jedzenia. E, no. I rybki już nie widać. Co to no? Kozy tam chyba latają i drapią się, wiecie, o siatkę i tak słychać. No, to tyle. To pokażę wam trochę oczka. Jest i oczko, już mi to schnie. Też nie wiem dlaczego. Czy to już tak na jesień schną te trawy takie, te, te? Czy, czy, co, czy co, co tutaj się dzieje? Mi się wydaje, że to na jesień. No jest trochę bałaganu, nie powiem, że nie. Mówię, mam mega zaniedbany ten ogródek i wszystko, ale jutro to chyba się właśnie wezmę za ogródek, ponieważ nie muszę, słuchajcie, gotować obiadu. No nie było tej porannej kawki przy oczku. Może jutro jak rano wstanę i będzie w miarę ciepło i słonecznie, to przyjdę sobie tutaj na tą kawkę. E, I sobie wypiję właśnie kawkę tutaj przy oczku. E, Zobaczymy, jak to będzie. I trochę bym chciała tutaj posprzątać, bo naprawdę zrobić porządku na zimę. Tak. A dzisiaj to co? E, taki ten vlog jakiś. Zobaczę, ile ma minut. Zaraz, bo nie wiem, czego kończyć, czy nie. Patrzcie, widzicie? Zobaczcie, co ja wam nagrywam. Stację kosmiczną, która leci. Leci mi nad głową teraz. Dostałam cynka, cynka nad... Cynka dostałam. Leci, leci nam nad głową stacja kosmiczna. A tutaj jest, słuchajcie, piękny księżyc.
Tam coś padnie.
Przepiękny. Ale widać, naprawdę.
Ale szybko.
Pierwszy raz widzimy. Mamy ją nad głową teraz. Leciała z zachodu na wschód.
Ale zapierdziela. <laughs> No.
Ale szybko.
Widzicie, ja się tak powoli obracam. Mam ją nad głową teraz. Ale super.
Siema.
Bo wszystkie gwiazdy stoją, ja, ja nie wiedziałam, wiecie, pierwszy raz to tak oglądam na żywo. Widzisz, Laura, i poleci tam w stronę księżyca, wiesz? Tam, tak, na wschód, yy, Boże, dobrze mówię?
Tak.
Z zachodu na wschód, dobrze mówię. Ale ekstra.
No.
Powiem że wam, że fajnie taką stację zobaczyć, jak to leci. Pierwszy raz to tak oglądaliśmy, e, bo nigdy, już nieraz synka dostawałam, że leci, ale nigdy jeszcze e, nie upatrzyłam, bo wiecznie zapominałam, albo e, nie odsłuchałam wiadomości, albo przeoczyłam oczywiście, a dzisiaj mi się udało, więc fajnie, dzieciaki zobaczyły i zadowolone, więc my idziemy spać. Dobranoc.